Cześć, cześć! Lecimy dziewiąty dzień i startujemy z naszym wyzwaniem dziewiątego dnia. Także słuchajcie, dziś, tak jak obiecałam, troszeczkę zwalniamy, bo bardzo ważna jest regeneracja i rozciągnięcie mięśni. Także rozciągamy dzisiaj całe ciało. Wczoraj była mocna tabata, mam nadzieję, że było ok, że wystarczająco. Dajcie oczywiście znać w komentarzach, czy była mocna, czy nie była, czy jeszcze trzeba podkręcić, bo było za słabo i tak dalej. Więc dajcie znać. Eee, będzie mi bardzo miło. Natomiast dzisiaj sobie porozciągałem, czyli jeżeli się pojawiły jakieś troszeczkę obolałe nogi, to dzisiaj idealnie, żeby to wszystko porozciągać, bo mocny trening był oczywiście na nogi. Eee, pamiętajcie o tym, żeby zawsze po wysiłku jednak troszeczkę napić się wody, e, żeby dostarczyć makro i mikroelementów do naszego organizmu i zawsze po takim mocnym treningu trzeba coś przekąsić, tak? Coś zdrowego oczywiście, czy zjeść banana, czy jakiegoś właśnie owoca, czy troszeczkę różnych jakichś ziaren e, zjeść, coś zdrowego, słuchajcie, żeby uzupełnić i te mięśnie, żeby odzyskały znowu taką pełną moc. Więc lecimy, rozciągamy się, ale oczywiście przed rozciągnięciem musimy zrobić rozgrzewkę, żeby mięśnie były ciepłe, rozgrzane, elastyczne i wtedy one pięknie nam się rozciągają. Zaczynamy. Hop. Odstawię sobie, słuchajcie, matę i lecimy od rozgrzewki. Zrobimy rozgrzewkę taką, żeby, słuchajcie, rzeczywiście e, podnieść temperaturę ciała. Więc zacznijmy od biegu. Rozciągniemy nogi, pośladki, plecy, brzuch, ramiona. Ok. Przyciągnij raz jedną, raz drugą nogę do góry, kolanko wysoko. Świetnie. Jeszcze chwilę. Ok. Teraz wykonaj sobie rotację biodra na zewnątrz. O właśnie. Przenosisz wysoko kolanko i noga w bok. Super. Znowu troszeczkę truchtu. Mhm. I w biegu daj ręce do przodu. Daj ręce do, do góry, do brody. Dobra, świetnie. I ręce rozgrzej stawy łokciowe i ramiona, czyli zginasz i prostujesz raz jedną, raz drugą rękę. Ok, teraz raz jedna idzie do góry, a druga mocno do tyłu. Wyprostowane, staram się ile możesz wyprostować w stawie łokciowym. Natomiast jeżeli one będą lekko zgięte, nic się nie dzieje. Czyli mamy wymachy. Jedna idzie w górę, druga w dół i to robisz na przemian. Świetnie. Krążenia w przód, krążenia w tył, obszerne krążenia. Dynamicznie rozgrzej obręcz barkową.
Super. Jeszcze na siebie. W jednej płaszczyźnie. Ekstra. Bioderka, krążenia. I pięknie porozciągamy. Druga strona. Mocny stretching całego ciała. Mhm. Dobra. Szerzej na nogach i skłony dynamicznie. Jedna, druga strona. Hop. Wyprostuj. I ponownie zejdź kilka razy sobie do skłonu. Mhm. Ok, teraz tylko do przodu i kilka razy tylko w przód, pogłębiasz. Wyprost. Dobra, teraz jedziemy do jednej nogi też. Kilka razy, tylko jedna. Wyprost. Ok, jedziemy druga. Też pogłębiasz. Super, super. Wyprost, ok. Kolanka. Razem stopy. Kolanka, zgięcie. Przód i tył. Krążenia. W jedną. W drugą. Świetnie, stopę. Rozgrzejmy tak, żeby troszeczkę od razu stabilizację robić. Czyli stoję na jednej nodze i wykonuję sobie krążenia w stawie skokowym, góra, dół. To samo z drugą stopą. Uelastyczniamy. Rozgrzewamy stawy skokowe. Dobra, fajnie. Jesteś w marszu i rozgrzej troszeczkę nadgarstki. Wepchnij w przód. Dobra, jeszcze troszeczkę tosiku, żeby jeszcze, jeszcze troszeczkę podnieść temperaturę. dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa i jeden. I super, i mamy. Lecimy po rozgrzewce, zaczynamy. Chill, rozciąganie, zaczynamy stretching. Dobrze, stańcie sobie, słuchajcie, weźcie sobie matę, bo będzie Wam wygodniej zdecydowanie ćwiczyć na macie. Czy jakiś koc, czy ręcznik, wygodnie sobie rozkładamy. Stajemy sobie w lekkim rozkroku. Bierzemy trzy razy głęboki wdech nosem i wydech ustami. Wdech, wydech, wdech, wydech, wdech i wydech. Super. Przejdź szerzej do ustawienia. Jedna noga zgięta, druga prosta. Wyciągnij rękę, wyprostuj w łokciu i sięgnij ręką jak najdalej. Trzymaj.
Rozluźnij. Teraz przejdź na drugą nogę, a ta ręka, która była w bok, idzie do góry nad głową. Chwyć za, e, za nadgarstek, pociągasz, wykonujesz skłon boczny. Ta jest zgięta, tam gdzie jest skłon. Trzymaj. Super. Rozluźnij. Zegnij teraz tą nogę i daj drugą rękę mocno w bok. Też ją wyciągnij najmocniej jak potrafisz. Ciągnij, ciągnij. Rozluźnij. Zegnij przeciwną i chwyć rękę tak, żeby rozciągnąć boczną część tułowia. Trzymaj. Super. Zmniejszasz rozkrok. Ręce dajesz do przodu. W momencie, kiedy masz wyciągnięte w przód, wyprostowane w łokciach, teraz idziesz na maksymalnym rozciągnięciu do góry. Wysoko. Do sufitu. Hyc. Trzymaj. Teraz spróbuj dalej jeszcze. Świetnie. Rozłóż. Sięgnij mocno do tyłu. Pamiętaj, że nie z klatki, tylko rękoma. I puść luźno. Jeszcze raz. Wypchnij w przód. Sięgnij daleko. I teraz idziemy do góry. Hyc. Wysoko. Teraz do sufitu nadgarstki. Ciągniesz. Mocno. Puść nadgarstki. Daj do tyłu. Rozluźnij. Super, super. Zgięta na siebie. Rozciągnij mocno ramię. Jeszcze chwilkę. Teraz odpuść, wyprostuj w stawie łokciowym, kciuk do góry, chwyć za nadgarstek i pociągasz. Bok. Tak, żeby nawet łopatkę zaangażować w to rozciągnięcie. I puszczasz luźno. Druga ręka, najpierw zgięta i do tyłu. Naciągnij, pomóż sobie drugą ręką i przytrzymaj. Mhm. Odpuść, wyprostuj, chwyć kciuk do góry, chwyć za nadgarstek i pociągnij. Też zaangażuj łopatkę. O właśnie. Rozluźnij. Rozciągnij bocznie tutaj szyję, czyli dociągasz ucho do ramienia, a przeciwny bark idzie do tyłu i w dół. Przytrzymaj, oddychaj.
Ok, puść, wróć do pozycji wyjściowej i druga strona. Tak samo, ucho, ramię, drugi bark do tyłu i w dół. I lekko pociągasz ręką, żeby ten skłon boczny wykonać w jeszcze większym zakresie. No i super, rozluźniasz. Teraz popatrz w jedną stronę i pomóż ręką przy skręcie bocznym. Tak, czyli dociągasz, drugi bark do tyłu, hyc, ściągasz łopatkę. Trzymaj. Okej, puść. I to samo druga strona, skręt, pomagasz ręką, drugi bark w tył. Odpuszczasz, świetnie. Nogi złącz, zrobimy skłon w przód, sięgnij ręką jak najdalej, jak najniżej i wytrzymaj. Mogą być to podudzia, pamiętaj o kolankach prostych. Trzymaj. Mhm. Wróć do pozycji wyjściowej, rozluźnij. Zrób lekki przeprost stronę bokiem, zobaczcie. Lekki rozkrok. Ręce przykładam mniej więcej na odcinku tutaj krzyżowym, na krzyżu, na lędźwiach i wypycham bioderka do przodu. Natomiast nie odchylam głowy, tylko patrzę cały czas przed siebie. Natomiast miednicę dajmy w przód. O właśnie. Patrzę przed siebie i mocno rozciągam. Przy okazji fajnie brzuch się rozciąga. Kręgosłup. Ok. I powolutku wróć i rozluźnij swobodnie. Mhm. Ok. Dobra. Świetnie. Teraz jeszcze wracamy do rozciągnięcia rąk. Biceps. Ręka w wyproście, w stawie łokciowym, naciągasz nadgarstek i przytrzymujesz. Pamiętaj, żeby nie za wysoko, nie za nisko. Trzymasz. Druga ręka. Zobaczycie, jak sprężyście będzie zupełnie inaczej. Ciało będzie przygotowane jutro do mocnego treningu. Ok. Teraz znowu zmieniasz rękę, ale zobacz, nie idzie w dół nadgarstek, tylko dajesz do góry, czyli palce są skierowane w górę i też naciągasz tutaj od góry palce. O właśnie. Tak, żeby był mobilny nadgarstek. Dużo piszemy, dużo korzystamy z telefonów, z komputerów, gdzie palce są w zupełnie innym położeniu, więc naprawdę warto wykonać takie ćwiczenie. Ok, to samo z drugą. Pamiętaj, żeby łokieć był wyprostowany. Palce.
O, super. Okej. Rozluźnij. Jeszcze, jeszcze nadgarstki. Ułóż tak rękę, żeby było zgięcie, czyli nadgarstek w, w dół, palce skierowane do dołu, ale strona dłoniowa do wewnątrz. I też delikatnie, nie na nadgarstek, tylko troszeczkę niżej chwyć i dociągnij do siebie. Łokieć prosty. Pamiętaj, żeby tego nie robić za mocno i nie na bólu, bo to nie jest zbyt przyjemne. O, i rozciągnij zginacz tutaj przedramienia. To samo druga ręka. Tak samo naciągasz, wyprostowany łokieć. No i super. Rozluźniasz. Ok, lecimy teraz niżej, zaczynam rozciągać i brzuch, i nogi, pośladki, więc jedziemy sobie do przysiadu. Do przysiadu. Nogi ustaw mniej więcej na szerokość bioder, czyli biodra, kolana, kostki. Masz przysiad. Przejdź sobie na, na palce. Jesteś w rozkroku. Ręce jak chcesz, to sobie trzymasz albo tutaj z boku, albo przekładasz do dołu. I teraz próbujesz, mając nogi w takim rozkroku, dociągnąć pięty do podłoża. Hop, czyli usiąść na całych stopach. Pokażę Wam bokiem, czyli mam rozkrok, powolutku sobie schodzę, ręce trzymam po środku. Ja jestem na początku na palcach, a później stopniowo staram się, żeby stopy przylegały mi mocno do podłoża. Bardzo ładnie achillesy rozciągamy, mięśnie trójgłowe łydki i przytrzymujemy. Super, rozluźnij. Natomiast jeżeli nie będziecie mogli tak nisko zejść, to starajcie się nisko, tak żeby ciągnęło, ale żeby oczywiście nie było bólu. Super, rozluźnij. Przejdź sobie do przysiadu, daj jedną nogę w bok, też znane nam ćwiczenie. Kąt prosty, kolanko do przodu, tu jesteśmy na palcach, tam cała stopa i przyciskasz wewnętrzną część uda um, jak najbliżej do podłoża. Mhm. O, przytrzymaj chwilkę. Super. Teraz zrób tak, żeby stopa była skierowana palce do góry. I idziemy tak, że jedna ręka jest od strony wewnętrznej tej nogi, a druga od strony zewnętrznej. I dociągasz klateczkę. Palce też naciągaj na tyle, ile możesz, na siebie. I robisz skłon tułowia, czyli klatka jak najbliżej nogi wyprostowanej. Zatrzymaj przez chwilę, żeby rozciągnąć. Super. Rozluźniasz. I teraz ta sama noga, cały czas ta sama noga, słuchajcie, idzie do wykroku. Czyli idzie w przód, kolana razem, ręce z boku, a Ty kontrolując naciągnięciem stopy, rozciągasz tył nogi, tak? Czyli to jest pozycja wyjściowa, kolana razem, a stopą mocno flex na siebie, palce do siebie dociągasz, żeby poczuć łydkę.
Ok, super. Dobra, przechodzimy teraz do przysiadu, ale oczywiście na drugą nogę, żeby to samo wykonać na drugą. Czyli znowu noga w bok wyprostowana, udo nogi wyprostowanej, dociągacie mocno w kierunku podłoża. Stopa dociągnięta i zatrzymaj. Poczuj rozciąganie. A później będzie mega roz, rozluźnienie, zobaczycie. Dobra, teraz sobie przechodzimy na piętę, palce naciągasz, ręka jedna od strony przyśrodkowej, druga od bocznej i schodzisz sobie klateczką też na tyle, ile możesz do dołu w kierunku nogi wyprostowanej. Trzymaj. Tak jest. Rozluźnij. I tak samo ta noga, która była w bok, ona nam idzie teraz do przodu, tak? I też ręce z boku, kolana w miarę równo, naciągasz palcami nogi wykrocznej, dozując rozciągnięcie łydki tylnej strony uda. I trzymaj. Ciągnij, ciągnij palce do siebie. No i pięknie. Super. Rozluźniliśmy, rozciągnęliśmy tył, ale jeszcze sobie zrobimy, słuchajcie, teraz przechodzimy sobie do, do, do rozciągnięcia mięśni czworogłowych uda. E, więc kładziemy się na brzuchu, leżymy przodem. Jedna ręka idzie pod brodę bądź pod czoło, a drugą sobie dociągacie, kolana razem, dociągacie, jak dacie radę to za palce, jak nie to za kostkę, a jak nie możecie, to można sobie ręcznik nawet przewiązać albo jakąś taśmą i dociągnąć piętę w kierunku pośladka. Bardzo ważne, żeby miednica się nie podniosła, czyli miednica leży, leży płasko, słuchajcie, na, na podłodze. Trzymaj, trzymaj. Świetnie. Zrób zmianę, czyli teraz ta leży, a tą drugą tu sobie przykładasz ręce pod brodę albo pod, pod, pod szyję, pod czoło i dociągasz oczywiście teraz drugą nogę. Czyli też zgięcie kolanka razem, miednica leży, a ty sobie przytrzymujesz rozciąganie. Pięknie się rozciąga mięsień czworoboczny, czworogłowy uda. Dobra, super. Jedziemy teraz na dwie. Czyli obie nóżki, dociągasz, głowa luźno. Nie podnoś, tu luźniutko. I utrzymaj. Super, jeszcze chwilę.
Dobra, rozluźniasz i jedziemy teraz rozciąganie mięśni brzucha. Czyli przechodzisz sobie do podporu, ręce proste w łokciach, patrzysz przed siebie. Miednicę staraj się, żeby leżała na podłodze. Stopy możesz mieć tak zaczepione na palcach, jak Ci jest wygodnie, a możesz je położyć płasko. O, dowolnie, jak tam Ci wygodnie. A tu patrzysz przed siebie i rozciągasz brzuszek. Ręce ułóż tak, żeby były wyprostowane. Ok. I rozluźnij. Weź głęboki wdech i wydech. Jeszcze raz zejdź. Weź wdech i wydech. Super. Przejdziemy sobie teraz do klęku podpartego i zróbmy koci grzbiet. Pamiętaj, żeby pod barkiem był łokieć i nadgarstek. Staraj się, żeby pod biodrem było kolano. Natomiast nogi w lek-, już lekko rozstawione i ręce też troszeczkę szerzej. Czyli nie trzymaj kolan razem. Weź głęboki wdech, plecy okrągłe. Wdech i z wydechem w dół. Wydech. Głowa do góry. I znów wdech i wydech. Jeszcze raz wdech i wydech. O właśnie. Super. Teraz sobie, słuchajcie, przejdziemy jeszcze do leżenia tyłem. Ok, na plecki. Położymy się leżenie tyłem. Świetnie i standardowo nogi z tyłu rozciągniemy jeszcze palce na siebie, kolano w miarę możliwości prosto i trzymaj. Trzymaj, trzymaj. O właśnie. Dobra, luz tej nogi. Teraz ta noga, która była w wyproście, zakładasz sobie tak nogę na nogę, tak? Rozciągasz bioderko, rozchylasz. Biodro się ładnie rozciąga. Dobra, i łapiesz drugą nogę, żeby rozciągnąć mięsień gruszkowaty, mięsień pośladkowy, czyli dociągasz do siebie. Trzymaj, trzymaj. Super. Druga noga do góry, na siebie. Utrzymaj. Oddychaj oczywiście przy ćwiczeniach, zupełnie inaczej się mięśnie rozciągają. Mhm. Rozluźnij i też załóż, hop, rozciągnij najpierw, o, w ten sposób, rozciągnij bioderko na zewnątrz, przytrzymaj, plecy stabilnie przyklejone do podłoża, ok. No i jedziemy i do góry, tą drugą nogę podciągasz i fajnie się rozciąga mięsień pośladkowy, mięsień gruszkowaty, super.
No i okej, luźniutko. Teraz złóż kolana, ręce na razie daj wzdłuż tułowia, złożone kolanka, pięty zbliżasz i przenosisz kolana na jedną stronę. O, właśnie w ten sposób. Teraz starasz się, żeby łopatki przylegały do podłoża i ręce trzymasz na razie wzdłuż tułowia. Jak kolano dociągniesz na jedną stronę, to głowę skręć w przeciwną. Uwaga, dokręć i przytrzymaj. Głowa wraca, wracasz nogami i spróbuj to samo na drugą. Czyli z pozycji wyjściowej znów nogi blisko, kolana w bok, rotacja, czyli skręcasz głowę w przeciwną stronę do kolan i przytrzymaj. O, pięknie się rozciągają, słuchajcie, plecy. Cały kręgosłup. O, świetnie. I wróć sobie do pozycji wyjściowej. Ok, słuchajcie, teraz jeszcze mam propozycję, żeby w siadzie rozkrocznym, czyli przechodzicie sobie do siadu rozkrocznego. I słuchajcie, jedziemy skłon do przodu. Wyciągasz ręce mocno w przód, ciągniesz klatkę, kolana pamiętaj w wyproście i nie głowę, tylko klatkę piersiową. Schodzisz niziutko, rozciągasz pięknie od strony przyśrodkowej uda, a zarazem plecy również się świetnie rozciągają. Trzymaj. Dobra, teraz do jednej nogi skłon, przyciągnij klatkę, przytrzymaj. Jeszcze troszkę. Wyprost. Teraz druga. Też przytrzymaj skłonie. Jeszcze chwilę. Oj, super. Usiądź teraz w siadzie rozkrocznym, wyprostuj plecy, wyciągnij kręgosłup, żeby go wyciągnąć mocno, wyprostować plecy, ściągnąć łopatki, rozluźnić barki. Okej, super. Słuchajcie, zrobione. Rozciągaliśmy się około, słuchajcie, dwudziestu, dwudziestu minut. Myślę, że słuchajcie, to naprawdę wystarczy. E, więc po wczorajszym treningu nóg, jeszcze jak dzisiaj się porozciągacie, to będzie super. Także elegancko rozciągnięci jesteśmy. Dzisiaj mamy środę. Jutro, słuchajcie, planuję mm, trening brzucha e, połączony z, z plecami, treningiem pleców, czyli popracujemy nad korem, nad środkiem, czyli świetnie wzmocnimy brzuch i, e, i plecy. Zrobimy sobie to w kilku e, mocniejszych takich ćwiczeniach. A także będzie jutrzejszy dzień troszeczkę już znowu się nakręcamy, troszeczkę mocniejszy. Także teraz czwartek, piątek i sobota dajemy czadu, a oczywiście w niedzielę będziemy się rozciągać. Także dzięki za wszystko, za wspólne ćwiczenia. E, mam nadzieję, że to, że wczoraj późno ten filmik e, wskoczył, e, to nie, nie było problemu, bo albo sobie wczoraj wieczorem wykonaliście trening, albo sobie, słuchajcie, po prostu zrobiliście go dzisiaj. Dzisiaj będziecie mieć tak prawie godzinkę trening Wasz będzie trwał, jeżeli połączycie tą tabatę na nogi i dzisiaj właśnie ten stretching. Więc można to dzisiaj zdublować a, i też nie będzie problemu, tak? Natomiast jutro już mocniej pracujemy nad brzuchem i nad plecami. Dzięki za wszystko, za wspólne treningi, e, za to, że jesteście i dbacie przede wszystkim o swoje zdrowie. Trzymajcie się, do zobaczenia jutro. Pa!